Dzień dobry, klaso czwarta B. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście zdrowi i dobrze się macie. Witam Was na naszej drugiej lekcji z gramatyki języka polskiego. Dzisiaj będzie mowa o grupie podmiotu i grupie orzeczenia i taki jest też temat naszej dzisiejszej lekcji. Grupa podmiotu i grupa orzeczenia. I teraz y, chciałam Wam jedynie przypomnieć, że na ostatniej naszej lekcji mówiliśmy sobie o zdaniu pojedynczym nierozwiniętym. I mówiliśmy, że takie zdanie złożone jest z podmiotu i z orzeczenia lub tylko z orzeczenia. Na przykład kwiatek pachnie. To będzie podmiot kwiatek, orzeczenie pachnie i jest to zdanie nierozwinięte, yy, pojedyncze. Rozwijaliśmy zdania, dopisując określenia do podmiotu i orzeczenia. Dzisiaj te określenia dopisywane do podmiotu będziemy nazywać grupą podmiotu, a te określenia dopisywane do orzeczenia będziemy nazywać grupą orzeczenia. Popatrzcie. Mamy zdanie dziecko spaceruje. Jest to zdanie pojedyncze, nierozwinięte, złożone z podmiotu i z orzeczenia. Jeżeli dodamy do wyrazu dziecko wyraz małe, to jest to określenie podmiotu. Małe dziecko. Jakie małe? Jakie dziecko? Małe. Razem te dwa wyrazy stanowią grupę podmiotu. Jeżeli do wyrazu spaceruje dopiszemy z mamą, spaceruje z kim? Z mamą, to te dwa wyrazy stanowią grupę orzeczenia, bo jest to orzeczenie z dopisanym do niego określeniem. Oddzieliłam grupę podmiotu od grupy orzeczenia w tym zdaniu i postawiłam też tu kreskę pionową, żeby wyraźnie było widać oddzielone te grupy. Można to również przedstawić na wykresie. Niektórzy nawet tak wolą. Mamy na przykład małe dziecko spaceruje z mamą. Wyodrębniłam z tego zdania związek główny zdania, to jest podmiot i orzeczenie. Dziecko co robi? Spaceruje. I do podmiotu dodałam określenie ze zdania, jakie dziecko małe. No i tutaj mamy, prawda, grupę podmiotu, a po lewej stronie, to znaczy waszej chyba prawej, mamy tutaj orzeczenie, dodane określenie do orzeczenia, z kim, z mamą i mamy grupę orzeczenia. Czyli mamy grupę podmiotu i orzeczenia rozpisane na y, wykresie. Teraz otwórzcie podręczniki zielone na stronie sto czterdzieści cztery.
Strona sto czterdzieści cztery i zaczynamy dzisiaj od zadania drugiego. Waszym zadaniem będzie dodać do orzeczeń określenia, które odpowiadają na, py- na podane pytania. W pierwszym zdaniu krokusy zakwitły. Mamy orzeczenie zakwitły i wy macie dopisać jak, kiedy i gdzie zakwitły. Tak, aby utworzyć jedno zdanie. Drugie zdanie wiosna przyniosła. Orzeczenie przyniosła. Co przyniosła? Komu przyniosła? Macie dopisać określenia odpowiadające na te pytania i utworzy Wam się jedno zdanie. Teraz robicie stop, piszecie w zeszycie to zadanie drugie ze strony sto czterdzieści cztery, a potem podam Wam prawidłowe, czy może domyślne, domyślnie prawidłowe odpowiedzi, no bo mogą być różne. Stop. Mam nadzieję, że już macie to zadanie i teraz tylko sprawdzamy. Krokusy zakwitły szybko wczoraj w moim ogrodzie, na przykład. Lub wiosna przyniosła dzieciom radość. Albo przyniosła radość dzieciom. Co przyniosła? Radość komu? Dzieciom. To oczywiście są moje sugerowane odpowiedzi, wasze mogą być zupełnie inne, byle odpowiadały na te pytania. Następnie mamy zadanie szóste, strona sto czterdzieści pięć. Zadanie szóste, czyli na tej stronie. Tym razem mamy dodać określenia do podmiotów. Ja przeczytam te zdania. Popatrz do podręcznika. Dzień wiosny tego roku nie zapo- nie zapowiadał się pogodnie. Dzień macie dopisać który, czyli do tego podmiotu dzień dopiszecie określenie odpowiadające na pytanie który. Chmury przysłoniły niebo. Podmiot chmury. Jakie? Macie dopisać. Marek postanowił zrobić coś miłego. Podmiot Marek. Macie dopisać określenie do podmiotu z której klasy. Chłopak przyniósł do klasy wiosenne kwiaty. Podmiot chłopak. Macie dopisać jaki chłopak. Żonkile udekorowały biurko. Macie dopisać do podmiotu żonkile wyraz odpowiadający na pytanie ile. No to do dzieła i za chwilę wrócimy do tego zadania. Stop! Do zobaczenia!
W takim razie sprawdzamy. Pamiętajcie o tym, że Wasze odpowiedzi mogą być troszkę inne, co nie znaczy złe. Będą odpowiadały na te pytania. Dzień wiosny tego roku nie zapowiadał się pogodnie. Kolejny dzień wiosny tego roku nie zapowiadał się pogodnie. Bo który kolejny? Na przykład. Chmury przysłoniły niebo. Czarne chmury przysłoniły niebo. Ale może ktoś z Was pisał ciemne chmury, ciężkie chmury, granatowe chmury. Też będzie dobrze. Marek z czwartej klasy postanowił zrobić coś miłego. Jeżeli napisałeś, że był z trzeciej lub z piątej, też jest okej. Miły chłopak przyniósł do klasy wiosenne kwiaty. A ten chłopak mógł jeszcze być jaki? Grzeczny, uprzejmy, ob-, sumienny. Też będzie dobrze. Cztery żonkile udekorowały biurko. Ile? Cztery. Ile? Dwie. Ile? Trzy żonkile udekorowały biurko. Teraz popatrzcie na zadanie ósme. Zadanie ósme. Dodawaliśmy określenia do podmiotów. Teraz będziemy w zadaniu ósmym dodawać określenia do orzeczeń. Mamy tylko trzy zdania. Rozmawiał z kim o czym, przestrzegał kogo przed czym, wymagał czego od kogo. I teraz bardzo proszę stop i wykonujecie zadanie w zeszycie. Dziękuję bardzo. Sprawdzamy, no zasugeruję Wam pewne odpowiedzi. Rozmawiał z tatą o prezencie. Może być? Może być, bo z kim? Z tatą. O czym? O prezencie. Jeżeli macie inne zdania, ale odpowiadają na te pytania, te wyrazy, to też będzie dobrze. Przestrzegał dzieci przed niebezpieczeństwem. Przestrzegał kogo? Dzieci. Przed czym? Przed niebezpieczeństwem. Wymagał posłuszeństwa od dzieci. O, powiedzmy tata albo mama. Wymagał posłuszeństwa czego? Od kogo? Od dzieci. Czyli znowu tu mamy uzupełnione określenia do orzeczenia. I słuchajcie, na dzisiaj to właściwie wszystko, dlatego że kolejne zadanie chciałabym, abyście zrobili jutro, czyli we wtorek, trzydziestego pierwszego marca. I to będzie zadanie czwarte. Zadanie czwarte ze strony sto czterdzieści cztery.
Wskaż w poniższych zdaniach grupę podmiotu i grupę orzeczenia. Chciałabym, abyście przepisali te zdania do zeszytu i to będzie jutro, nie dzisiaj, jutro. I podobnie jak ja to zrobiłam tu na tej kartce, po przepisaniu tego zdania oddzielili kreskami pionowymi grupę podmiotu od grupy orzeczenia i jedną kreską podkreślili w zdaniach podmioty, a dwiema podkreślili orzeczenie. I w ten sposób chciałabym, abyście wykonali to zadanie. Na dzisiaj to wszystko. Następna lekcja w YouTube będzie lekcją literacką, więc przygotujcie żółte podręczniki. Do zobaczenia!